Witam bardzo serdecznie po nowym roku. Witam w nowym roku wszystkich widzów, sympatyków, entuzjastów Godota i mojego kanału. Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa. Jest ok. Przełączamy scenę. Wracamy do projektu pancernika. Długo mnie tu nie było, bo były święta, potem byłem chory, więc zaczynamy. Wchodzimy w ten nowy rok z opóźnieniem, ale mam nadzieję, że ciągle z energią. I zaczniemy od tego, że pokażę, co do tej pory zrobiłem. Dużo zmian nie było, ale były trochę zmiany, jeżeli chodzi o przeciwników, bo ostatnio robiliśmy rework przeciwników, robiłem też ten combat system. Jak widzicie, zrobiłem state'a takiego do knockback state'a, do odbijania się, więc jest jakiś taki recoil, jak oberwę od przeciwnika. I zmniejszyłem też prędkość trochę poruszania się postaci. A nie mam ataku. Zmniejszyłem prędkość poruszania się postaci i ten atak trzeba będzie polepszyć, żeby można było po pierwsze, żeby można było wyprowadzać combo, czyli bym musiał dodać więcej state'ów. Ja to przyspieszyłem, żeby trochę było łatwiej walczyć. No ale też przede wszystkim, żeby można było w trakcie ataku trochę iść, żeby się ta postać nie zatrzymywała, tylko żeby ona wyprowadzała ten atak razem z ruchem, żeby trochę też się przesuwała. Bo o co chodzi? To tak, jak mamy tego przeciwnika z dzidą, to go trzeba przeskoczyć i potem go trzeba w plecy uderzyć. I to może być problematyczne. Chyba że już będziemy mieli odblokowany na przykład drop attack albo air attack. No to tak. Oj, nie przeskoczyłem. To jest w związku z tym, że też trochę zmniejszyłem prędkość gracza i też prędkość kuli. A dlaczego zaraz jeszcze wytłumaczę. O, można tak zrobić. Exit to menu.
Dodamy sobie tutaj wszystko. O, i ciężko jest trafić. Oj. Przesunęło mnie trochę, widzicie? To jest bug. O, teraz jestem dobrze. Chociaż zastanawiam się, czy stąd się rozpędzę idealnie. Bo też ta postać przyspiesza w locie. Zastanawiam się, z jakiego miejsca musiałbym się rozpędzić. Tu wystarczy z połowy? A no tak, nie mam tutaj tego save pointa. Hej, słabo słychać cię. O, dobra, dzięki za podpowiedź. Teraz lepiej? Bo ja coś cicho mówię. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej mnie słychać. Jeszcze się podgłośnię. Dobra, teraz tak, tutaj level. Jak są levele testowe, levels, o tu. Jest lepiej, super. Jak mam tutaj levele testowe, no to stwierdziłem, że weźmy tego jump testa. Chodzi o to, że chciałbym, żeby jak tak, o, inaczej jeszcze wytłumaczę. Jak jestem tutaj, to nie widzę krawędzi, gdzie mogę dobiec. Po staremu byłem w stanie przelecieć z tego końca aż tutaj. No ale przez to, że zmniejszyłem prędkość i zrobiłem to specjalnie, Dlatego, że chcę, żeby gra była czytelna, bo tak to gra była nieczytelna, nie wiadomo jest, że można tam daleko przejść. No i też później będę robił kamerę. W sensie taki jakby skrypt do zmiany kamery. I jak mamy tego player managera, weźmy sobie kamerę. Ja ją przesunę trochę na X-ie. Minus 5. Źle, 5. I na Z 12 powiedzmy, żeby się kamera oddali. To teraz widać lepiej, że tam mogę... No to wtedy... Nie, może być 10 i tutaj 8, nie? Po prostu jak zbliżę się do krawędzi, to będzie taka interpolacja i będzie wiadomo, że tam można doskoczyć, bo widać tam dalej, nie? Dajmy 10. O. Więc to jest takie maksimum. Nie chcę, żeby tam było za bardzo. O, żeby było takie, że tam widzę, że jestem w stanie doskoczyć. Double jump. Mam tego double jumpa. Teraz. Dobra. Czyli tak, lecimy. Cyk, cyk. No coś ten double jump nie chce działać. No ale w każdym razie, żebym tutaj był w stanie doskoczyć. Dobra, zmieńmy to tak jak było, czyli to było chyba 8, a to było 0. Dzisiaj robimy szybką podróż. Czyli ja się za to zabieram, tylko zanim jeszcze się za to zabiorę, to sprawdzę, jak stan mojego projektu. Git bash, git diff. Nie wiem, co zmieniałem. Collision layer. A dobra, to jest ważne. Speed. Ok. Git add kropka git. I nie wiem, jak to zmienić. Czekaj. Change, bo change speed fix test levels collision layers. Dobra, niech będzie coś takiego.
Czyli tak, będziemy musieli zrobić teleport fast travel. Dobra, niech będzie. Chociaż teleport może też być. Fast travel area. W ogóle jaki mam pomysł na fast travel? Pomysł na szybką podróż mam taki, że będą takie szczurki, które będą wykopywać takie kopce, jak zakupisz u nich usługę kopania tunelu. No i po prostu taka sieć szybkich tuneli będzie w tej grze. Więc podchodzisz do takich szczurków, jest jakaś animacja, że one wykopują sobie dziurę i na koniec odblokowujesz sobie punkt szybkiej podróży, który ma działać po prostu tak, że jak się kliknie odpowiedni przycisk, jak się jest obok tego tunelu, to pojawia się pop-up z menu do wyboru z punktami szybkiej podróży, no i się klika, w które miejsce chce się przeteleportować. Więc zaczniemy sobie od miejsca tego fast travelu. Model, Platformer Kit. Sprawdzę, czy mam jakieś Platformer Kit Models, Platformer Kit Mesh Library. Dobra, otwórzmy tego Mesh Library. Nie, źle to zrobiłem. Nie tak. Są tu jakieś takie elementy, które mi mogą zasymulować ten kopiec. Bo na razie będziemy działać na placeholderze. Bomba, bomba może nie, beczka nie.
Może te kamienie, może nie, jednak też nie. Chociaż myślałem o tych kamieniach. Dobra, niech będzie to. Niech będzie ta platforma, ona mi na razie zasymuluje. A, no tak. Jak to się nazywało? Moving coś tam. Moving platform. No dobra. Nie, nie to collision shape. Ilu mamy widzów? Dwóch. Save branch as scene. Sceny. I teraz gdzie to będzie? Enemy interface, pickups, players, props. W props może? Dajmy to na razie w props. Fast travel area. Cały dzień dzisiaj w Unity kodziłem. Zobaczymy, czy jak to będzie z tym, z.
No, z GD Scriptem. Bo trochę jestem w myśleniu C-sharpowym, ale zaraz to zmienimy. Dobra, jak tu wejdziemy, mam coś na playerze jak tooltip, player, hitbox area, player, player, player. To nie w tym playerze, tylko w player manager. Chyba. Player manager. O, jest tooltip, tooltip label, press LB. Ja mam tutaj tego tooltipa, tooltip. Bo on jest w tym, w Change Movement Strategy Area. O, mam coś takiego. Enable Movement Strategy Change. Tooltip Visible. Tu mam. A, bo to jest w playerze. A to powinno być w Player Managerze. Ale mogę do tego dostać się inaczej jeszcze. Player Instance mogę zrobić. Tooltip. O. Show. I teraz jeszcze main. I przesuńmy gracza bliżej tego. Dobra. Niech będzie tutaj.
Dobra, teraz taki var. Can teleport. Can teleport równa się true. Can teleport równa się false. I teraz tak. W proces albo w input. Kurczę. A dobra, tak to się spisało. Input event. Event is action pressed. Input change state. Bo na razie wykorzystam ten przycisk do zmiany state'a. Ten change state oznacza te miejsca, gdzie przełączam z 2D i 3D. Czyli po prostu wystarczy, że teleporty umieszczę w takim miejscu, w którym nie będą te na siebie nachodzić te dwa obszary. A to jest oczywiste. I będzie po problemie. Więc mogę wykorzystać sobie ten przycisk. I tak, if event jest to, to can teleport dodajemy na false. Powinno być can fast travel albo coś takiego. Ale dobra, może być. Właściwie to powinno być can open fast travel GUI albo coś takiego, ale to pomału będziemy refaktorować. Can teleport, no i dajmy na przykład player kropka global instance global position równa się Nie wiem, 100, 100, 100 dam na razie. Chociaż zastanawiam się, czy musi być to. Przecież jak się przeteleportuję, to powinienem zniknąć.